Cześć, witam Was na kanale Flip na Pierwotnym, z tej strony Maciej Wellman, a moim gościem jest Paweł Albrecht.
Cześć.
Od czego, powiedz mi, zaczynałeś swoją przygodę z nieruchomościami? Jakie były twoje pierwsze kroki, aby wejść w ten rynek?
Przygodę z nieruchomościami zaczynałem w ten sposób, że wszedłem na listę Forbesa, zobaczyłem, w jakich branżach są najbogatsi ludzie i widziałem, że wszyscy są w nieruchomościach w większości, jako dodatkowy biznes przynajmniej, że ktoś ma na przykład energia i e, nieruchomości, surowce, nieruchomości, I T nieruchomości, tak? Więc większość osób szła w nieruchomości. Ja od zawsze chciałem prowadzić jakąś fabrykę, zarabiać pieniądze, nie wiedziałem na czym, ale wiedziałem, że chcę produkować, organizować, zarabiać pieniądze. No i widziałem, że jak się nauczę nieruchomości, to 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 ze mną zostanie do końca życia i tak też się stało i robię teraz dużo innych rzeczy niż robiłem wcześniej, a te nieruchomości ze mną zostały i ta wiedza i to wszystko, co mam i znajomości pozwalają mi na robienie jakichś ruchów w oparciu o te nieruchomości i życie w ogóle z tych nieruchomości. E, więc to były takie moje początki. E, no a gdzieś tam w skrócie to wyglądało tak, że współpracowałem z osobami, które robiły bardzo dużo na tym rynku. E, od nich się uczyłem. No i później sam zacząłem też uczyć inne osoby i uczyłem się też od absolwentów. Wiadomo, że się ze wszystkich doświadczeń człowiek uczy. No i to był taki największy skok w rozwoju, że robiłem coś z ludźmi, którzy robili coś, czego inni nie robili. Za każdym, z każdą osobą coś było to innego, więc gdyby nie wszyscy moi wspólnicy po drodze, których spotkałem, no to na pewno bym nie był w tym miejscu, w którym jestem, albo byłbym tam dużo, dużo później. Nie?
No swój pierwszy milion na nieruchomościach zarobiłeś w stosunkowo młodym wieku. Powiedz mi, co czułeś, jak pojawia się ta pierwsza bańka na koncie? Czy to było takie, okej, dobra, jedziemy dalej? Czy to był jakiś taki kamień milowy w twojej karierze?
Pamiętam, że miałem konto w Santanderze, no i tam miałem, nie wiem, milion dwieście, czy ileś tam, milion dwadzieścia, nie pamiętam. I wydrukowałem sobie tą kartkę, gdzieś ją ostatnio znalazłem, jak, jak sprzedałem garaż ostatnio, gdzieś tam znalazłem tą kartkę, że z tym wydrukowanym, że mam milion na koncie, nie taki, że zaraz jest V A T do zapłacenia dochodowy i coś tam i zostanie mi czterysta, tylko taki już po zapłaceniu tego wszystkiego.
Już netto, milion netto.
Taki netto, netto, już nie wliczając do tego żadnych rzeczy, że gdybym coś sprzedał, to bym miał, tylko taki, że miałem na koncie do wydania, mógłbym sobie pojechać do Tajlandii i wydać, tak? To sobie to wydrukowałem, ale nic to nie zmieniło, bo, bo taką wartością jest ta siła, że ty wiesz, ile jesteś w stanie wygenerować, poświęcając na to x czasu i nerwów, nie? Że, że jesteś w stanie teraz się na spadochronie spuścić w Ekwadorze i wiesz, że jak będziesz pracował po dwadzieścia godzin dziennie, będziesz się zajmował tym tematem, to wygenerujesz jakieś pieniądze.
To kupisz ten Ekwador.
Eee... <laughs> No i, i, i to poczucie, że masz taką zdolność do zarabiania pieniędzy jest silniejsze niż to, że masz tą bańkę na koncie, nie?
<laughs>
Żeby kupić Ekwador, to musiałbym ciebie poprosić, żeby parę groszy
To musielibyśmy jeszcze po prostu wziąć trochę nadgodzin.
pożyczyć, tak.
<laughs> A powiedz mi, czy były jakieś nie, niespodziewane czynniki, które przyczyniły się do twojego sukcesu? Może jakieś wydarzenia lub decyzje, które przeważyły tą szalę na twoją korzyść? No bo nieruchomości to nie jest taki prosty rynek, jak wszystkim wydaje. I powiedz mi, ile ty miałeś lat, jak zarobiłeś pierwszą bańkę?
dwadzieścia sześć, jakoś dwadzieścia.
dwadzieścia sześć, no czyli powiedzmy, że zaraz po studiach i to nie jest tak, że ty wyszedłeś z dyplomem, trzasnąłeś drzwiami z uczelni i jutro się ta bańka pojawiła na koncie, no bo to jest bardzo dużo czasu, energii. Pamiętajmy, bo to było już dziesięć lat temu.
dziesięć lat temu to było, nie? dziesięć lat temu milion złotych, a dziesięć lat, a milion złotych dzisiaj to jest całkowicie inny wymiar pieniędzy.
A wiesz, że e, e, jedna historia jest związana z tobą. Nie wiem, czy to wiesz i zarejestrowałeś. No ja ci powiem. Bo my się poznaliśmy tak, że ty studiowałeś chwilę z moim bratem na studiach i poznaliśmy się w akademiku.
Trzy miesiące.
No. E, no ja z tobą rozmawiałem i coś rozmawialiśmy. Ja ci powiedziałem, że do dwudziestego piątego roku życia chciałbym mieć trzy mieszkania. I ty się puknąłeś w głowę wtedy, wtedy i powiedziałeś, że, że to za szybko, że coś tam, że nie.
Mhm.
Coś takiego mi powiedziałeś, że, że to zły pomysł, a jak miałem dwadzieścia sześć, to miałem cztery.
No, to bardzo dobry wynik.
Tak mnie, tak mnie zdenerwowałeś wtedy w akademiku, że to, to, że mnie zmotywowałeś i więc to było no już dawno, dawno temu, nie?
<laughs> Najważniejsza jest motywacja. <laughs>
Ale, ale to była taka silna też motywacja właśnie. Znaczy ja nie, niezależnie od naszej rozmowy taką miałem, no bo ci o tym powiedziałem wtedy, ale, ale rzeczywiście no już miałem wtedy i cztery mieszkania i, i tą bańkę, no i, i rzeczywiście to już było fajne uczucie, że już zrobiłem to, co powiedziałem tobie, gdzie ty dla mnie byłeś tym przedsiębiorcą takim jedynym, którego ja znałem, takim, że ty gdzieś jeździłeś do Chin, coś ściągałeś, zarabiałeś, nie znałem takich ludzi, nie? E, jak ty mi powiedziałeś, że to jest niemożliwe, ja to zrobiłem, to byłem tym bardziej szczęśliwy.
No to gratuluję, bo to no, w tym wieku cztery mieszkania i bańka na koncie to jest re- rewelacyjny wynik. Mm, jak już to to mówię, to był całkowicie inny wymiar pieniędzy.
I ta bańka inaczej ważyła wtedy, tak? No bo wtedy nikt nie zarabiał na flipach trzysta czy sześćset tysięcy, w ogóle to tyle mieszkania nie kosztowały, tak?
Nie, no to jest w ogóle, to było pięć mieszkań wtedy w Poznaniu. Eee, pamiętam, że jak ja w ogóle, jak już tak wracamy głęboko do korzeni, to ja też miałem taką koncepcję wtedy, że kupię mieszkanie, bo dysponowałem też jakimś kapitałem i tylko, że wtedy to by mnie kosztowało bardzo duży procent mojego kapitału. I wtedy mogłem tylko kupić to mieszkanie i to mieszkanie mieć.
Tak.
Więc z punktu widzenia obrotu jakiegokolwiek, nieważne czy w nieruchomościach czy nie, jeżeli mamy stosunkowo mały kapitał, to niekoniecznie najlepszym rozwiązaniem jest zakup mieszkania za sto procent swojego kapitału na start. Oczywiście, jeżeli mamy koncepcję pozyskania pieniędzy, czyli gdzieś mamy czy źródła zewnętrzne finansowania i z nadwyżek finansowych kupujemy to mieszkanie na wynajem, no to jest złoty pomysł, no bo to mamy tą dożywotnią emeryturę, która generuje nam ten dochód. No w przypadku, gdy mam pieniądze na jedno mieszkanie i kupię to jedno mieszkanie, to bym prawdopodobnie do dzisiaj miał to jedno mieszkanie.
No ja nauczy, nauczyłem się właśnie, właśnie a propos tego mówienia o sobie, że wszystko w zależności od potrzeb na, na dany moment, czego potrzebujesz tak naprawdę psychicznie w głowie, co jest dla ciebie najważniejsze.
Mówię o sobie w tym przypadku.
Dla mnie najważniejsze było to, żeby zarobić te pieniądze i jakby osiągnąć swój cel ten finansowy, no bo po to się rozwijałem, po to się uczyłem, po to chciałem prowadzić firmę, żeby po prostu mieć emeryturę zapewnioną, tam powiedzmy robić co chcę i nie patrzeć na kartę w menu, tylko kupować sobie co chcę do jakiegoś tam racjonalnego poziomu, nie? Ale e, teraz mam inną motywację, już nie mam takiej, żeby ten kapitał pomnażać i tak dalej, nie? Więc zdaję sobie sprawę z tego, że każdy ma swoją motywację na dany okres czasu, na daną wielkość rodziny i tak dalej. I te motywacje się zmieniają. Bo wtedy miałem bardzo, bardzo silną motywację i to był ten główny czynnik do tego, żeby to się wydarzyło, bo jak pracowałem w Holandii i zarabiałem cztery euro na godzinę, potem tam siedem, osiem, I miałem sobie, no tam co roku wyjeżdżałem na wakacje, nie?
Awansowałeś szybko.
Jak miałem szesnaście lat, to pojechałem pierwszy raz, to jak miałem sobie kupić ser za dwa euro, to pamiętam do dzisiaj, jak stałem w Lidlu za ser za dwa euro i obok mnie kolega z pracy brał tam ser, coś tam i tak dalej. Ja tak, on tak na mnie patrzy, mówię, co ty robisz? Ja mówię, nie wiem, szkoda mi te dwa euro, nie? Zjadłbym sobie ten ser, ale mi szkoda, nie? No i, i pamiętam do dzisiaj, nie? Że było mi szkoda, bo wiedziałem, że jak nie uzbieram określonej kwoty, to nie będę miał na wkład własny na mieszkania. Te mieszkania kupiłem na początku w kredycie, nie? Teraz je pospłacałem już, ale, ale no kupiłem mieszkanie, nie wiem, za dwieście tysięcy, a teraz jest warte czterysta pięćdziesiąt, tak? Więc to spłaciłem dwieście, a zrobiło dubla, nie?
Zrobiło dubla.
Więc z jednej strony też mogłem wrzucić to do obrotu, no ale z drugiej strony nic nie robiłem i tak się obróciło, nie?
Powiedz mi, jak kupiłeś to pierwsze mieszkanie, potem zacząłeś realizować zyski na flipach, ucząc innych usu- inne osoby, jak w ogóle działać na tym rynku nieruchomości, jak zacząć, jak się obracać, to czy od samego początku, tak jak chociażby tutaj ta anegdota z tym serem, która bardzo nas wiele uczy, bo moje następne pytanie właśnie brzmi, czy ty miałeś wszystkie finanse od samego początku do końca pod kontrolą, czy uczyłeś się jednak trochę podczas gry? No bo tutaj jakby mamy początek historii, że od samego początku, tak, miałeś zaplanowany budżet, miałeś go zapięty na sto procent, więc można to powiedzieć, że ciąłeś koszty, nie? Ale potem wraz z rozwojem twojej sytuacji finansowej, materialnej, jak zacząłeś rosnąć, no to naturalnie mm, ten punkt widzenia się znacząco zmienił. Czy od początku było to ściśle od A do Z policzone w Excelu, czy gdzieś ta gra mm, w zarabianie spowodowała, że ten schemat się nie sprawdzał?
Uczyłem się wydawania pieniędzy, nie? Czyli żeby, żeby wydać po prostu na coś, kupić sobie coś dla siebie, albo pojechać na wakacje, albo sobie coś po prostu kupić dla siebie, co jest jakby jakimś przedmiotem, bo, bo tego nie robiłem, więc bardziej w tą stronę. Przestałem liczyć koszty. Tylko kiedyś miałem takie zaawansowane systemy do liczenia każdej złotówki, kosztu i tak dalej, nie było narzędzi, trzeba było to wpisać do Excela i złapałem się na tym, że więcej czasu spędzam na uzupełnianiu Excela, jakie mam koszty w firmie, no bo to pęczniało, eee, niż po prostu wziąć się do roboty i zarobić, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści tysięcy więcej i jakby nie liczyć tych pięciuset złotych czy dwudziestu złotych na nożyczki w papierniczym, tylko po prostu jakby zarabiać, więc przestałem liczyć, zacząłem więcej wydawać, ale dopiero w momencie, jak zrealizowałem wszystkie swoje cele, więc myślę, że to podporządkowanie stuprocentowo laserowe pod swój cel to była główna rzecz, która sprawiła, że to wszystko wyszło, bo niestety no nie da się przy dzisiejszych rozpraszaczach na każdą stronę tematów, telefonów, rzeczy, które można zrealizować, żeby być rozproszonym, żeby zrealizować jakiś cel.
Byłeś bardzo młody, jak zarobiłeś tą pierwszą bańkę. Myślisz, że mm, ten stosunkowo młody wiek był właśnie takim głównym motywatorem e, do twojego podejścia do inwestowania, w ogóle do podejmowania ryzyka?
Ja mam w teście Gallupa rozwagę na pierwszym miejscu, więc jak się czegoś podejmuję, to najpierw analizuję, czy w ogóle jest sens to robić, ale pod kątem czasu, zdrowia i pieniędzy bardziej. Teraz jest, mam takie doświadczenie, że robiąc różne rzeczy wiem, Że wszystko kosztuje czas i zdrowie przede wszystkim, nie? Nie tyle, bo pieniądze możesz pożyczyć z banku, od ciebie mogę pożyczyć, tak, i zrobić coś z tobą. Pieniądze to są najmniej, najmniejsza rzecz, którą trzeba brać pod uwagę, bardziej zdrowie i czas, nie?
Ale dzisiaj to mówisz z perspektywy swojego wieku, bo wtedy jak miałeś dwadzieścia pięć lat, to czas był walutą, której miałeś bez liku.
Jedyną. Jedyną, no i, i wydaje mi się, że nie było też kogo się zapytać, gdzie sprawdzić, jak wygląda dana droga, bo ja po prostu nikogo nie znałem. Ty byłeś jedną z pierwszych osób, przedsiębiorców, które ja w życiu poznałem. A teraz nawet nie zapisuję nawet kontaktów do, do ludzi, którzy prowadzą firmę, no bo jakby w jakim celu już mam je zapisywać, jak już mam całą, wiesz, po tylu latach, tylu mnóstwo przedsiębiorców, zapisuję tylko tych największych, takich gdzieś tam, od których się mogę uczyć i tak dalej.
Dziękuję, miło mi.
Ale jak ktoś prowadzi po prostu firmę, no to nie zapisuję, tak? Ale na tamtym okresie, no to chciałem znać każdego jednego, kto, wiesz, wystawia faktury i tak dalej. Ja kiedyś nie wiedziałem, co to jest kwota brutto netto, nie? Co to jest V A T, wiesz, skąd ja to miałem wiedzieć? Jak ja...
<laughs> To prawda, to, to znaczy to jak teraz tak sobie rozmawiamy, to pamiętam te czasy, że u mnie w grupie na roku, na pierwszym roku chyba byłem jedyną osobą, która miała auto. Pomijam, że to było auto z salonu wtedy kupione, ale, ale <laughs> chyba jako jedyny w grupie miałem auto.
No. No i wszyscy chodzili na studia i mieli taki pomysł, że przechodzą te studia, każdy tam płacił czterysta czy pięćset złotych za akademik, czy gdzieś tam wynajmował mieszkanie. Ludzie wyjeżdżali na wakacje gdzieś do pracy za granicę i jakby nikt nie otwierał biznesu, w którym handlował, tworzył fabrykę, I T, Google, Facebooki, to w ogóle to nie, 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 nie ten moment.
No to od, od razu mogę powiedzieć jako ciekawostkę, to wtedy pamiętam to do dzisiaj, miałem ratę za auto dwieście trzydzieści. Taką miałem ratę wtedy na auto, jak byliśmy na pierwszym roku.
No to ludzie tyle zarabiali w korpo, jak szli do, do Glaxo gdzieś w Poznaniu, czy gdzieś tam, to zarabiali dwa tysiące osiemset, trzy tysiące pięćset.
Tak. Na pół etatu w Ikei wtedy było wynagrodzenie osiemset złotych.
No.
Czyli tysiąc sześćset było na całym etacie.
No.
To były takie czasy.
No to taka była różnica między tobą a rówieśnikami. Ja takich ludzi chciałem poznać, ich nie było, nie?
No tak, to jest to, co ja powiedziałem też przed chwilą, że ciężko było, za ile masz sprzedać mieszkanie, bo nie miałeś tylko kogo zapytać, musiałeś to zrobić. Nie, nie było właśnie, nie było tych wzorców, których dzisiaj, wzorców, może to jest złe określenie, ludzi, którzy odnieśli sukces, bo oni niekoniecznie muszą być twoim wzorem, ale do których na jakimkolwiek evencie możesz podejść, zapytać się ich albo umówić się nawet na indywidualną konsultację. Niech ktoś ci powie w trzech krokach. Tego nie rób, tego nie rób, skup się na tym. I to wystarczy.
No kiedyś, ja pamiętam jak Patryk flipował, Patryk Sołtysiak, tak? No to jak Patryk flipował, pierwsze mieszkania, na które, które kupował, zarabiał na każdym czterdzieści dwa tysiące i ja go wypytywałem przede wszystkim, no ale czy to zadziała? Po jakim czasie ktoś przyszedł i kupił? A czy to jest tak, że się bałeś kupić i sprzedać? Tak bardziej pytania było o strach. No jak możesz kupić mieszkanie za trzysta i liczyć na to, że się sprzeda za trzysta sześćdziesiąt i tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści dać w remont? Skąd masz taką pewność, że to wyjdzie? A jak się nie sprzeda? To były dyskusje bardziej na tym polu, co jak się nie uda, co jak nie wyjdzie, czy to w ogóle ma prawo działać, czy to można robić regularnie, czy można tylko kupować sto rocznie, czy tylko dwa rocznie.
A teraz tak naprawdę nie ma, nie ma pytań takich na zasadzie, czy się coś uda, czy się nie uda, tylko tyle cię to kosztuje pieniędzy, tyle czasu, tyle musisz zrobić, to się robi w taki sposób, albo zapierdalasz, albo to nie wyjdzie, nie?
I tyle zarobisz, plus minus.
I ty, i ty, i ryzyko jest takie albo takie, dokumenty do tego są takie i takie, nie idź do tego notariusza, tylko idź do, do tamtego i całą ścieżkę tą jakby mamy dostępną, ale jest rozpraszaczy, jest dwadzieścia razy więcej, które cię rozpraszają codziennie, bo są różne inne możliwości.
Ale praktycznie masz...
A I wchodzi, nie wiem, ktoś może pomyśli sobie, a może to założę, wiesz, jakąś firmę w tym obszarze, albo w tamtym, albo coś tam. No nie było kiedyś takich rzeczy, że otwierasz telefon i możesz zrobić wszystko, nie?
<laughs> Bo dzisiaj każdy by chciał szybciej, więcej, lepiej, a mimo wszystko nieruchomości, w których siedzimy, no to jest moim zdaniem bardzo bezpieczne aktywo, stabilne, ale dające zarobić no, ograniczoną ilość pieniędzy z jednego mieszkania. To nie jest forex, że zrobisz lewar razy pięć, razy dziesięć, razy dwadzieścia, tylko zarobisz procent od zaangażowanego kapitału. Na najmie powiedzmy, że jest to osiem, plus wzrost wartości też kolejne osiem, to jest szesnaście procent w skali roku, więc przy wszystkich innych instrumentach finansowych na rynku to jest stosunkowo niedużo, ale ty wiesz, że te pieniądze w, z bardzo dużym prawdopodobieństwem miesiąc w miesiąc będziesz miał na koncie.
Na pewno z mojej perspektywy wiem to, jestem tego pewny, że nieruchomości nie są najlepszym sposobem na zarabianie pieniędzy dużych, są najlepszym sposobem na odkładanie pieniędzy, też tych dużych, na budowanie sobie emerytury, na budowanie spokoju psychicznego, na stabilności, na tym, że nic nie musimy robić, a te pieniądze się pojawiają, to nieruchomości są najlepsze do takiej defensywy, do odkładania pieniędzy. Ale jeżeli ktoś myśli, że zarabianie będąc pośrednikiem, budując biuro pośrednictwa, robiąc flipy, hurtowo, niehurtowo, zarobi gigantyczną ilość pieniędzy, to jest nieprawda. Nie da się tego wyskalować w nieruchomościach. No, dla mnie gigantyczna ilość pieniędzy to jest dziesiąt, set milionów złotych, tak? Nie ma fliperów, którzy tyle mają na koncie pieniędzy po robieniu flipów. Eee, Dalej jest jakby naturalnym krokiem prowadzenie firmy, która jest firmą deweloperską, która buduje te mieszkania, buduje w całej Polsce, ale równie dobrze możemy produkować eee, każdy dowolny przedmiot i zarabiać na produkcji każdego dowolnego przedmiotu i mieć trzysta osób zatrudnionych. Więc to, co zrozumiałem, to jest to, że jeżeli ktoś pracuje na etacie, chce mieć dwa, trzy mieszkania, kupić mieszkanie dla dzieci, mieć jakąś emeryturę i dodatkowo sobie zarobić sto dwieście tysięcy złotych rocznie, nieruchomości to jest najprostszy, najszybszy sposób do zrobienia, zrealizowania tego planu. Ale jeżeli ktoś ma ambicje, żeby zbudować dużą firmę, którą można sprzedać, przekazać i tak dalej, zarobić na sprzedaży firmy, to nieruchomości absolutnie się do tego nie nadają, bo jak zbudujesz duży sklep internetowy, który zarabia milion dolarów rocznie, możesz go sprzedać za pięć milionów dolarów, za cztery miliony dolarów, jesteś zarobiony po pas i wydajesz to w nieruchomości później. Na nieruchomościach nie możesz sprzedać firmy, która jest biurem pośrednictwa albo, albo
Tak, możesz tylko sprzedać brand, nie? No ale to nie są takie wartości. Możesz tylko sprzedać brand, który...
brand z umowami. No ale nie sprzedasz go za pięć milionów złotych, nie?
Dokładnie. Nie.
Chyba że masz oddziały stacjonarne z umowami, własne lokale i coś tam, i klientów przyzwyczajonych, jakieś tam umowy, wartość umów z klientami potencjalnie i tak dalej.
No ale, ale ludzie tu rotują, jak się robi flipy, to się te flipy robi samemu, bo jak nauczymy naszego pracownika robienia flipów, to on je zaczyna robić tak samo. W pośrednictwie jest tak samo, więc to jest taki biznes dla, dla par, dla osób, dla singli, którzy chcą sobie dorobić te pieniądze, te, które były nierealne wcześniej, pracując na etacie, ale ta droga kończy się do ściany, do deweloperki. Jeżeli ktoś nie przejdzie na deweloperkę i nie buduje dużej firmy, no to nieruchomości nie dają, mają swój limit, ale ten, myślę, że to z tych wszystkich branży, które znam, to jest najprostsza droga do zarobienia dużych dla kogoś w tym słowie, w rozumieniu dużych, dla każdego to jest inne słowo, pieniędzy w najprostszy sposób i najszybszy, nie?
Mają swój limit.
Bez doświadczenia, bez wiedzy, bez umiejętności, bez jakichś takich nauk.
I mam jeszcze ostatnie pytanie. Jakbyś dzisiaj zaczynał swoją karierę, to czy zrobiłbyś coś inaczej? Inaczej byś zaplanował te swoje działania? Coś byś poprawił w tej twojej strategii, która okazała się bardzo dobra, tak? No bo tak jak powtórzę, bańka i cztery mieszkania w wieku dwudziestu sześciu lat, uważam, że to jest niewątpliwie sukces. Dla każdego młodego człowieka dzisiaj. Mm, już nieważne, że ta, ten milion złotych miał inny wymiar. Nawet licząc po dzisiejszych stawkach, to każdemu bym życzył, żeby rok po studiach miał taki dorobek. Ale czy, czy coś byś zmienił w tym swoim działaniu, gdybyś dzisiaj miał wystartować? Masz zero, kończysz te studia, wychodzisz z akademika i no możliwości finansowe masz takie analogiczne jak wtedy.
Zawsze możesz wyjść z akademika, ale akademik z ciebie nie wyjdzie nigdy.
<laughs> To...
<laughs> To jest pierwsza rzecz, więc to, jak byliśmy wychowani, kształtowani i tak dalej, no to to warunkuje później zachowania całe życie. Natomiast yy, na pewno nie opierałbym wszystkiego o swój personal brand, czyli wszystko, co wiecie o mnie, widzicie, to jest Paweł Albrecht na tej zasadzie, nie? E, no, myślę, że tu popełniłem, no nie, że błąd, bo jakby yy, teraz, gdy mam odpowiedzieć na pytanie, to bym się cofnął i nie budował brandu takiego osobistego, tylko bym budował firmę, którą później bym sprzedał, czyli bym, bo ja robię jednostajnie to samo, robię przez te dziesięć lat, tak? Ale nie mogę jakby siebie sprzedać, nie? E, więc budowałbym firmę, którą bym zamienił może w podmiot deweloperski czy sklep internetowy, który bym po prostu po tych dziesięciu latach, tak jak wielu moich kolegów, sprzedał, którzy budują od dziesięciu lat od studiów jakiś produkt, mają firmy po pięćdziesiąt, po sto milionów rocznie wyceniane.
Mhm.
E, no ja nie mogę tych swoich działań e, sprzedać, tak? Nie narzekam.
No, no są ściśle związane z twoim imieniem i nazwiskiem.
Tak, więc e, rzeczy, które teraz robię, które sprawiają mi bardzo dużo przyjemności, widzę, że dużo, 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 sto razy prościej jest budować firmę, nie opierając ją o swoje imię i nazwisko, jest dużo mniej stresu, e, jakby wszystko nie opiera się na mnie i naprawdę zrobienie firmy, która jest nie oparta o imię i nazwisko, jest bajecznie prosta dla mnie teraz w tym przypadku, tak? Ustawiając jakieś procesy.
Jak na przykład flip na pierwotnym.
Na przykład, tak? Nie jest to oparte
<laughs> Ona jest jednak mimo o osobno, nie jest skorelowana ściśle z imieniem, z imieniem i nazwiskiem.
dokładnie, nie? Ale, ale, ale Wtedy były inne czasy i jakby zrobienie właśnie tej marki pozwalało na to, że byłem na tym topie wtedy w tej branży, gdzie wszyscy szli tam, bo wiedzieli, że to jest imię i nazwisko gościa, który robi to w tej branży i to zostało ze mną, tak? Ale nie mogę tego sprzedać.
Ale strategia, żeby nabyć pierwsze mieszkanie na kredyt, czyli zbieram na wkład własny, kupuję pierwsze mieszkanie na kredyt po to, żeby ono działało mm, dla mnie na wynajem, to dzisiaj powtórzyłbyś ten schemat?
sto procent. No i kupiłbym zdecydowanie więcej tych mieszkań, gdybym wtedy ktoś mi doradzał, który był doświadczonym inwestorem i mówił, słuchaj, Polska się rozwija, jest coraz wyższe P K B, będziecie liderem i tak dalej. I no nie tak, że ktoś mi podaje numery w totka, żebym, wiesz, cofnął się w, w czasie i tak dalej, ale żeby ktoś mi powiedział, że słuchaj, te mieszkania będą rosły, będzie to się równało z krajami zachodnimi, coraz więcej Polacy będą inwestować i tak dalej. To wtedy wziąłbym jeszcze więcej tych kredytów i przekonał większą ilość osób z rodziny, żeby to wziąć na siłę, pozapożyczałbym się, żeby wziąć te kredyty, bo wtedy było to widać. Jak ktoś był doświadczonym inwestorem dziesięć lat temu, to, to mógł to przewidzieć, że to się dzieje, to się rozwija, tak? To się wszystko wtedy budowało. Wystarczyło wziąć przykład od innych miast, innych, bo to ja słyszałem, to oglądałem te wywiady z ludźmi, którzy inwestowali kiedyś w kraje, które wchodziły do Unii Europejskiej. W każdym kraju działo się dokładnie to samo, więc było wiadomo, że to się wydarzy. Zresztą wszędzie na świecie ten, te nieruchomości szły do góry i wtedy, gdyby ktoś powiedział, wytłumaczył to, tak jak my dzisiaj to tłumaczymy i, i, i to, to trzeba było tego po prostu brać więcej, tak? Jak najwięcej na maksa, ile się wtedy dało wycisnąć.
Tu się zgadzam z tobą akurat, że trzeba było nabierać tyle, ile fabryka dała. Chociaż i tak każdy z nas brał bardzo dużo, tylko nikt, nikt nie był w stanie przewidzieć tak naprawdę, że mm, to nabierze aż takiej dużej prędkości wtedy, z tamtej naszej perspektywy, że, że to się aż tak szybko i tak dynamicznie będzie, będzie rozwijać.
Tak.
No i problem był jednak mimo wszystko w tej drodze, nie? Że ją każdy z nas musiał sam znaleźć, akurat ty rynek wtórny, ja rynek pierwotny, i wymyślać ją trochę na nowo. No bo nie było kogo zapytać.
O, dokładnie. A dzisiaj wszystko wiadomo, trzeba tylko po prostu robić, ale, ale komu się chce robić dzisiaj, nie?
Mm.
Poza tobą.
Jeszcze <laughs> ktoś robić musi, albo odpoczywać mógł ktoś.
<laughs> Tak, robić w kontekście takim, nie, że chodzić do pracy od ósmej do szesnastej, tylko robić na tej zasadzie, że skoncentrować się konkretnie na jednej rzeczy, być specjalistą w jednym temacie i po prostu cisnąć tak długo, aż to, aż to wyjdzie, nie? No to tej koncentracji dzisiaj trochę brakuje.
Słuchajcie, moim gościem był Paweł Albrecht, który w wieku dwudziestu sześciu lat zarobił pierwszą bańkę netto na koncie i posiadał w tym czasie cztery mieszkania na wynajem. Ja wszystkim, którzy inwestują w nieruchomości, życzę takich sukcesów, niekoniecznie po roku działania, a nawet i po pięciu. Dzięki, Paweł, za super wywiad.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!